Gdy jesteś początkującym twórcą, masz wiele pomysłów na treści, które chcesz przekazać innym. Gdy jednak przychodzi do publikacji, okazuje się, że nikt nie jest zainteresowany Twoją twórczością. Nikt nie chce czytać Twoich treści? Jeśli Twoja odpowiedź brzmi tak, to te nagranie jest dla Ciebie. Dowiesz się z niego, jak tworzyć treści, które spodobają się innych i ich zaangażują. Zacznijmy od odpowiedzenia na pytanie, dlaczego nikt nie chce czytać Twoich treści? Inni nie chcą czytać Twoich treści nie dlatego, że Cię nie lubią, nie znają Cię, są okrutni, wredni i się z Ciebie śmieją. Powód jest zupełnie inny. Nie czytają Twoich treści, ponieważ są zajęci. Przeznaczenie czasu na to, co mają do zrobienia, jest dla nich bardziej istotne niż czytanie Twoich publikacji. By przekonać innych do przeznaczenia czasu na przeczytanie Twoich treści, musisz dać tym osobom większą wartość niż czynność, którą mieli zamiar wykonać. Najlepszym przyciągaczem uwagi jest szybkie rozwiązanie ich problemu. Rozwiązanie to jednak należy ubrać w ciekawy sposób. W sposób, który przyciągnie ich uwagę. Możesz dać komuś rozwiązanie jego problemu, ale jeśli nie będzie dla niego interesujące, to nawet się mu nie przyjrzy. Dlatego teraz omówimy, jak stworzyć treści, które przyciągną innych i wniosą do ich życia wartość. Jakie są rozwiązania? Po pierwsze, skróć swoje przesłanie. Spraw, aby było proste, przejrzyste, zrozumiałe dla przeciętnego odbiorcy. Wyraź je w sposób zabawny, seksowny, ciekawy, przerażający czy pouczający. Spraw, by było tak pociągające, że tylko szalona osoba by go nie przeczytała. Przedstawione zasady nie tylko stosuj w przypadku tworzenia tekstu, ale również gdy tworzysz dzieło bądź biznes. Czytanie lub pisanie jest jak transakcja. Czytelnik przeznacza Ci czas oraz uwagę, czyli najcenniejszy towar w dzisiejszym świecie. Ty jesteś zobowiązany dać w zamian wartość, która jest dla niego cenniejsza niż jego czas i uwaga. By czytelnik szybko stwierdził, czy Twój twór jest wartościowy, przedstaw na samym początku, jaki problem rozwiążesz, czyli koncepcję. Tak jak ja to zrobiłem. Przedstawiłem Ci, co zyskasz dzięki temu, że oglądniesz to nagranie. Koncepcja to inaczej korzyść, jaką dostanie czytelnik z przeczytania Twojego tekstu, oglądnięcia filmiku lub użycia Twojego dzieła.
W twórczości przedstaw podróż bohatera od początku do końca. To pozwoli uwiarygodnić Twoją treść w oczach widza. Pokazuje mu skuteczność Twojej koncepcji. Podróż ta jednak musi odnosić się do wcześniej wspomnianych rozwiązań. To znaczy, że musi go zainteresować. Jak stworzyć interesującą historię bohatera? Podróż bohatera w dziesięciu punktach. Po pierwsze, bohater rozpoczyna swoją historię w zwyczajnym świecie, jako normalny, przeciętny człowiek. Później bohater czuje chęć przygody, wie, że ma zadanie do wykonania, które jest niemożliwe dla przeciętnej osoby. Kolejno bohater opiera się przygodzie. Opiera się, gdyż uważa, że jest za słaby, że jej nie podoła. Później bohater spotyka mentora, który przekonuje go do podjęcia przygody. Dzięki wsparciu mentora bohater rusza do akcji. Bohater wchodzi do nowego świata, zmienia środowisko, pojawia się w nowym miejscu, które jest powiązane z jego głównym celem. Tam napotyka wrogów i sprzymierzeńców, przechodzi mękę, która przyczynia się do jego przemiany. Walczy z wrogami, trudnościami, dzięki czemu staje się silniejszy, bardziej pewny siebie, gotowy do osiągnięcia swojego celu. Bohater mierzy się z największym wrogiem, czarnym charakterem i zdobywa trofeum. Walczy z wrogiem i zdobywa przedmiot lub wiedzę, która była jego celem. Następnie występuje powrót bohatera do domu. Po zakończonej misji bohater wraca do domu, największy wróg ściga bohatera, którym ponownie walczy z nim i ucieka. Ponownie starcie z wrogiem, który chce odzyskać swoją stratę i wypełnić misję, która jest sprzeczna z misją bohatera. Ponowne starcie z wrogiem, który chce odzyskać swoją stratę i wypełnić misję, która jest sprzeczna z misją bohatera. Bohater wraca do domu z trofeum jako już inny, odmieniony człowiek. Odmieniony oczywiście tymi mękami i doświadczeniem, które przeżył w trakcie swej podróży. Po wygranej bohater wraca do domu jako zupełnie nowa osoba. Jeśli przedstawiona przez Ciebie historia zawiera te dziesięć punktów, które przed chwilą przedstawiłem, przyciągnie każdego, kto jest zainteresowany danym tematem oraz wywoła w nim pożądane emocje, które sprawią, że utożsami się z bohaterem oraz uwierzy, że Twoje rozwiązanie sprawdzi się również u niego. Twórz od końca, ustal koniec. Następnie zacznij się cofać, tworząc wszystko, co przeżył bohater, by się tam znaleźć. Czyli tworzysz od końca do początku.
Podczas tworzenia odpowiedz sobie na pytania. Jaki to jest gatunek? Jaki jest cel utworu? Jak przekazana treść ma pomóc jego czytelnikowi? Jak rozstrzygnie się historia? Kto wygra? Co będzie wygrane? Kim jest bohater? Przedstaw historię bohatera, to kim jest i kim będzie, co go zmusiło do podjęcia się wyznaczonej dla niego misji. Kim jest jego przeciwnik? Przedstaw wroga i jego również misję, sprzeczną oczywiście z misją bohatera. O co oboje walczą? Jaki jest ich cel? Na czym polega niebezpieczeństwo, które wiąże się z bohaterem? Co bohater może stracić, jeśli nie podejmie się zadania, albo jeśli się go podejmie? Tworząc edukacyjne treści, schemat ten również się sprawdza. Emocje pozwolą zapamiętać czytelnikowi znacznie lepiej to, co przeczytał. Jak wywołać emocje? Wystaw swojego bohatera na niebezpieczeństwo tak szybko jak to możliwe i nasilaj je przez całą historię. Bohater nie może być normalną, zwyczajną osobą. Ma być gwiazdą. Pasja każdej z tych postaci ma być nie do wyczerpania. Każda z tych postaci musi stać się bądź być gwiazdą. Bohater musi przejść radykalną zmianę pomiędzy rozpoczęciem a zakończeniem historii czy fabuły. Musi mieć po prostu linię fabularną. Musi ewoluować. Nie bój się narażać swojego bohatera na cierpienie. To cierpienie kreuje dramat. Aktorzy kochają cierpieć, a widzowie kochają przyglądać się ich udrękom. Podczas tworzenia wykazuj się wiedzą, ale również wywołuj emocje. Połączenie tych dwóch czynników przyniesie pożądany efekt, czyli przyciągnie czytelnika. Na koniec kilka zasad pisania, które pozwolą Ci stworzyć tekst, który zaangażuje widzów i przyciągnie nowych. Każdy tekst musi być o czymś. Musi zawierać motyw przewodni, problem do rozwiązania. Każdy z tych tekstów musi mieć koncepcję, plan działania rozwiązujący daną sprawę. Musi zaczynać się od zawiązania akcji, czyli od przedstawienia przeszkody, jaką musi pokonać bohater, by zdobyć to, czego pragnie, i przedstawienie tego bohatera. Każdy tekst musi składać się z trzech aktów albo od siedmiu do dziewięciu sekwencji. Podziel historię na kilka mniejszych, tak jak film dzieli się na sceny. Każda prezentuje co innego, ale razem tworzą całą historię. Każda postać musi mieć wielki cel, cel, który ją napędza. Bohater musi podążać za swoimi przekonaniami, swoim celem. Przeciwnik również musi mieć swój cel i swoje przekonania, które są oczywiście sprzeczne z tymi celami bohatera. Bohater i czarny charakter ścierają się w związku z przeciwnymi celami, a każdy z nich stoi sobie na drodze do jego osiągnięcia. By bohater osiągnął swój cel, musi pokonać czarny charakter. By przeciwnik osiągnął swój cel, musi pokonać bohatera.
Rozwiązanie konfliktu pomiędzy bohaterami i jego przeciwnikiem oraz przedstawienie osiągnięcia celu przez bohatera. To by było tyle, jeżeli chodzi o zasady pisania. Jeszcze musisz zaangażować widza, czyli odnosić się do niego w odpowiedni sposób. Ustal, kim ma być widz w tej historii. Tym pomoże Ci wybór stylu narracji. Styl narracji wymaga odpowiedzi na cztery pytania. Kto odpowiada historię? Czyimi oczami jest jakby widziana ta historia lub z czyjego punktu widzenia? Oglądamy postacie i akcję całej tej powieści. W jaki sposób opowiada ją wybrana postać? W czasie rzeczywistym, we wspomnieniach, w serii listów, jako głos zaświatów. Jaki ton przybiera narracja? Wariacki, ironiczny i błyskotliwy, żałobny. Komu opowiadana jest ta historia? Bezpośrednio nam, czytelnikom, czy jakiejś innej postaci? Wiedz jedno, nie musisz tworzyć historii od początku. Możesz użyć tych, które już znasz. Pamiętaj tylko, by w nich przedstawić elementy, o których mówiłem wcześniej. Dodaj do nich te elementy, by stały się bardziej interesujące dla widza czy czytelnika. Chcesz tworzyć angażujące treści? Oczywiście, że Twoja odpowiedź brzmi tak. Pamiętaj, by przyciągnąć cenną uwagę widza, daj mu rozwiązanie jego problemu. Zainteresuj i wciągnij go emocjonalnie w swoje treści. Widz musi utożsamić się z bohaterem. To sprawi, że uwierzy w rozwiązanie problemu. Treść ma być klarowna, zrozumiała dla każdego widza, dlatego nie używaj określeń branżowych, niezrozumiałych dla przeciętnego człowieka. Stwórz początek, który wciągnie słuchacza, przedstawi problem, jaki zostanie rozwiązany. Środek, który będzie nasilał napięcie, wywoływał emocje, prowadził bohatera do rozwiązania problemu. Zakończenie, które z impetem wszystko wyjaśni, rozwiąże cały problem. Masz pytanie? Zadaj je w komentarzu. Uważasz to nagranie za wartościowe? Udostępnij je innym. Również zapraszam Cię do mojego poprzedniego nagrania, w którym mówiłem o tym, ile jesteś warty dla siebie. Życzę Tobie miłego dnia i do zobaczenia następnym razem.